Gdy kłamstwo wchodzi za mocno.
Tak szybko, Marta, to do ciebie niepodobne.
Nie.
Tak szybko,
Dzięki Miss MDJ odcinek za suba.
Marta, to do ciebie niepodobne.
Nie, nie usiądę, póki tego nie posprzątasz.
Ile to ma kruwa wyświetleń, co jest kurwa?
O, łe, nie chcę.
Ja pierdzielę, jakie te komentarze są wyłączone, <laughs> kurwa. To ja nie chcę wiedzieć, co tam było.
Witam, ja trochę spóźniony, czy będzie pozew dla Wersow za nieuprawnione korzystanie z twojego nagrania audio-wideo w celach zarobkowych?
Enigma, już jej film zdjąłem jak coś. Już zdjęty jest za prawa autorskie filmik. Ja się nie cackałem.
Nie zaszkodzą pijawki.
Ej, myślicie, że ona coś widzi z tych pieniędzy, które zarabia?
Hejka, tu Lenka, super, że jesteście. Zapraszam was na kolejny filmik. Słuchajcie, już za chwilkę święta i ja się mega cieszę. Jeśli wy też, to zostawcie łapkę w górę i zobaczcie, jak odmienił się mój pokój z tej okazji.
Ej, ile ona ma lat już? 12. A teraz pytanie, skąd wy wiecie, że ona ma 12 lat, że tyle osób napisało w jednym momencie?
Weź to wyłacz, bo już mnie wkurwia tym gadaniem.
<laughs> Czekaj, to jest ciekawe.
A teraz czas na kolejny filmik. Zapraszam!
No spoko, zapraszam.
To ja.
O, Wersow, dzięki!
Franiu, ale bym cierm cim cim wymacaj mi cycochy na Zanzibarze, wytargaj mojej bambaryły sutalary bobsleje, mam takie boje, że jak wsadzę do morza, to cała plaża jest bezpieczna.
Ej, ale szczerze, jej starzy zajebisty sobie zrobili pasywny dochód, córeczka spełnia marzenia o byciu youtuberką, a rodzice hajs zgarniają.
No, kurwa.
Ale by ją tak Amra Jasper.
Taką córkę to ja bym mógł mieć, stary, że ona se nagrywa filmiki i <laughs> wszystko wpływa na moje konto. Człowieku, to jest top 1 córka. Jej tam gdzieś kupię czasami jakiegoś Chińczyka, czy tam McDonalda jej kupię raz na tydzień, a ona mi nagrywa odcinki codziennie. Śmietniki o 22 pewnie będziemy wychodzić, o 22 jakoś Patiro, bo sklepy skończą o 23, więc 23:30 będziemy, czyli w nocne to będzie przeszukiwanie śmietników. Zgoda?
Jak myślisz, czy częściej ją zmuszają do tego nagrywania, czy sama z siebie chce?
Huk wie. No i stary, ja w jej wieku to ja marzyłem o tym, żeby być influencerem, żeby być taki jak Blowek na przykład. Czaisz? Żeby być jak Blowek, albo żeby być jak Rezi. I wiesz, no wiesz, to one w tym wieku dzieci to marzą o takim czymś. Talenka ciekawe, czy ma czy się dobrze czuje z tym. Raczej na pewno nie jest wykorzystywana, nie? Nie wygląda na wykorzystywaną.
Ale szybko wrócicie.
No.
Spokojnie, mamy tylko kilka zakupów do zrobienia.
Tak.
Troszeczkę.
Ale lista.
No, Marcelek, oni chyba raczej szybko nie wrócą.
Spokojnie, kochani, szybciutko wrócimy. Postaramy się wrócić jak najszybciej. No,
Wiesz, jak ten ser śmierdzi?
Kolega mówił?
Szybciej, szybciej, no już.
Paak to moderator tego kanału, ten kanał schodzi na psy X.
Nie, po prostu Kakens taki zawsze był.
Okej, jedziemy tutaj. Dbajcie o siebie. Okej, dobrze.
Dobra.
Nikomu nie otwieramy drzwi i macie telefon jak coś, okej?
Okej, dobra.
Dzwonicie.
Pa!
Ej, na czym polega ten kanał? Czy to jest dla was fajne? Szczerze. Czy ktoś się zainteresował tym wideo? Na czym polega ten kanał? Jakby co to ma przekazać? Jakby co to jest? Jakieś wchodzą w rolę, czy co? Dobra, czyli mogę to wyłączyć, bo ja nie będę tego oglądał przez 14 minut. Tu się nic nie minuta 30, na razie się nic nie wydarzyło jeszcze. Nie wyłączaj. No to czekaj, to dam szansę jeszcze minutę.
Lenka, to co? Pogramy trochę w piłę?
Marcelek, ale to jest choinka, jak nią trafimy, to będzie źle.
No wiem, to chodź, pójdziemy zagrać na dole w sali zabaw.
Okej, spoko, chodźmy.
Daj im jeszcze 60 sekund, żeby skończyć.
Aha, czyli banany mają salę zabaw.
Okej, Lenka, to masz, skok, staraj karne.
Okej.
Od choinki odeszli, ale od telewizora...
To masz, skok, staraj karne.
<laughs> Telewizor jak się rozwali, to już huk w to, no nie?
Okej.
Dawaj, dawaj, szybko!
Ojebany.
Wow, Marcel, obroniłeś.
Wow.
Ej, Lenka, teraz ja trochę postrzelam.
Nie no, przecież ona bramkarzem na pewno nie zostanie. Z taką reakcją, z tym refleksem. Zerowy refleks, kobieto.
To ja. Wymoczek.
Łapka w dół.
Przecież ona robi bardziej ambitne rzeczy niż ty clownie.
Żartuję.
Na czym polega twój kanal, ze siedzi 5K ludzi i śmieje się z ciebie, a ty masz z tego hajs 1 do 1 hejka tu Lenka.
Czy ty mnie właśnie nazwałeś Hejką Tulenką? Gdzie, człowieku, ja mam content? Ty powiedziałeś, że mam content jak Hejka Tulenka. Jesteś... Hej, chory jesteś, człowieku? Dobra, puszczam ci przez pół minuty, pooglądaj i daj mi, kurwa, 3 podobieństwa.
Hejka tu Franka.
No, oglądaj uważnie.
Cyce macie tego samego rozmiaru.
Lenka, zmęczony jestem trochę.
Tak szybko, Marcel, to do ciebie niepodobne.
Coś źle czuję, Lenka, chyba jestem chory.
Naprawdę. Ty chyba masz, Marcel,
Dobra, no faktycznie. Ja też czasami mówię, że jestem chory. Po tym, jak sobie postrymuję przez godzinę i że się źle czuję. To faktycznie, to jest jedno podobieństwo. Dobra, jeszcze 20 sekund.
gorączkę. Chodź, idziemy do góry, zaraz sprawdzimy. Chodź. O nie, Marcelek, nic nie jest!
To przez korki, one są
<laughs> Jezus. Dobra, udawanie. Dobra, dwie różnice, dwie podobieństwa. Dwa podobieństwa.
Ej, na czym to polega w gryl, co to kurwa jest, o co chodzi w tym kontencie, to są jakieś scenki, vlogi czy o chuj to chodzi?
Ja na razie nie ogarnąłem, o co tu chodzi. Nie wiem, do szkoły nie chcę iść jutro i udajesz, co się dzieje, czy co?
tutaj za śliskie.
Czemu to wygląda jak porno? Tymek, czy ty jesteś chory?
Przecież oni ma... Weź ty czasami przemyśl, co ty napisałeś, proszę cię. Co to jest? Natalia, Uniwersytet Warszawski. O co chodzi? Czym mi to wysłałeś?
Dobra, to ściągamy i idziemy.
Bo nie mnie, bo nie mam siły.
No chodź. Idziemy. Okej, chodź Marcelek. Usiądziesz sobie na łóżku.
No i nie, Lenka, tylko nie po moich kartach.
Dobra, dobra. Okej.
Najlepiej jakbyś je posprzątała i byś mi
Hejka, tu Franciszek Rusicki Lokowaty.
Siema Japo, dzięki za suba.
Czerwone światła jak nie powiem gdzie.
O jebane, nie wiem gdzie ty wybić.
To ja. Wymoczek.
Mogę bez ogladania 1. Taki sami poziom IQ 2 ruchacie tyle samo 3 myślicie, że jesteście zabawni, ja po prostu się z was śmieję.
Nie jestem w stanie się zgodzić z twoimi argumentami, człowieku. Bo na pewno więcej spożywam, że tak powiem. Ale nie wypada mówić o takich rzeczach.
dała, bo chcę pooglądać.
Okej, Marcel, nieważne, potem się posprząta. Usiądź sobie.
Nie, nie usiądę, póki tego nie posprzątasz.
Dobra, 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 już sprzątam.
O co tu chodzi w tym filmiku? Ja nie rozumiem, gdzie to...
No już.
Już, proszę.
Franek, jak coś to my nie śmiejmy się z tobą, śmiejemy się z ciebie.
Nie, śmiej się ze mną. Ale o co... Wytłumaczy mi ktoś, o co chodzi w tym filmiku?
Okej, ja lecę szybko po termometr.
Cierpliwości. No ale co cierpliwości? Ja chcę już coś dostać.
Zaraz przyjdę.
Niewygodnie mi tak oglądać. Chyba sobie rozsypię. O, teraz jest lepiej, wszystko widzę.
Czemu znowu rozsypałeś te karty?
Co?
No w tym pudełku mi się tak źle oglądało, a teraz lepiej jest wszystkie widzę.
Okej,
Ja nie rozumiem, no o co tu chodzi w tym? I czemu to ma 300 tysięcy wyświetleń? Kto to ogląda? Cholera jasna. Idę założyć spodnie.
I dlaczego to ma kurwa tyle wyświetleń tam stary na 100% dokupuje z 200 koła na filmik wyświetleń.
No na milion procent, człowieku. Nie ma opcji, że to tyle wyświetleń zdobywa bez wspomagania sztucznego. Ruchu wypompowanego. Pompowanego właściwie.
Rodzice ładnie się chyba bawili podczas pisania scenariusza.
Ty, na te spodnie zawsze potrzebowałem paska. One teraz tak siedzą, człowieku. Sorry za bęben, przepraszam wam bardzo. Przepraszam was bardzo, no.
nieważne. Dobra, zmierzę ci temperaturę.
Ale pamiętajcie, pod dużym głazem ogromny wąż się kryje.
Taka tylko.
O kurwa, nie pierdol, że ty taki boiler masz.
A ja jeszcze wciągnąłem brzuch i napiąłem, ale dobra. A wy się już śmiejecie, to jest zły apiel. Tego morsowania jutro ja chyba nie robię. Ja nawet nie wiem, czy ja dam radę, szczerze. Jeszcze jaka zdusa nie będzie, człowieku. Jak nie będzie chłopaków, to ja sam na morsowanie nie idę na 100%. Musi ktoś ze mną pójść.
Serio masz gorączkę?
No nie, a mama
Ej, wy też tak robiliście, że jak mama wam dawała częsti...